Pijmy piwko, kej smakuje, bo tyn napōj kożdy degustuje. Pijmy piwko, kej mōmy nalōne, wesoło kōmpania, wszyscy se śpiywōmy.
Witajcie, moi drodzy, w kolejnym odcinku z cyklu Liguś smakuje. Ponieważ mamy taki miesiąc, jakim jest październik, dzisiaj dokładnie mamy dzień 14 października roku 2023, także jesień, upałów już, lato się skończyło, upałów już raczej nie będzie. No i sobie tak pomyślałem, że skoro mamy taki, a nie inny okres, już właśnie ta jesień i ten, zaraz się zacznie zima, tam listopad, grudzień i te sprawy, no więc kurczę, pomyślałem sobie, że napiłbym się w sumie czegoś takiego właśnie idealnego na ten sezon. No i słuchajcie, kupiłem sobie ostatnio właśnie dwa portery bałtyckie, z czego właśnie jeden będzie obiektem dzisiejszej recenzji. A mianowicie Porter Bałtycki od browaru Cieszyn, którego butelka prezentuje się właśnie w ten sposób. Widzieliście to także na początku. No i dobra, co my tutaj mamy? Porter Bałtycki 11 XI. Kapsel firmowy, Browar Zamkowy Cieszyn, 1846. Też bardzo ładnie się prezentuje, foteczki również będziecie mieli. Oczywiście tutaj na tych, w rogu ekranu. Cieszyn, Browar Zamkowy, 1846, Porter Bałtycki. Bogaty kawowo-czekoladowy smak, wyrazista goryczka. No i bardzo szanuję tutaj akurat Browar Cieszyn za to, w jaki sposób robią etykiety. W sensie, niektórym te etykiety się mogą nie podobać, to znaczy się tutaj takie, wiecie, te wzorki, ale za co szanuję Browar Cieszyn, to to, że wszystkie jakieś tutaj parametry, jeśli chodzi o piwo, są wymienione właśnie od razu na etykiecie, a nie? Nie musimy gdzieś tam na kontretykiecie tego szukać, tylko tutaj już na etykiecie wszystko jest wyraźną czcionką napisane. Także alkohol to jest 9,8%. Także całkiem spoko. Plato 22,0. Barwa 180 EBC. EBC, jeżeli pamiętam dobrze z Brewpub Simulator, to jest właśnie skala określająca kolor piwa, czyli im wyższa jest ta skala, tym piwo jest ciemniejsze. Nie wiem, ile tam średnio mogą mieć jakieś takie właśnie jakieś jasne lagery czy coś. Takie jakieś jaśniutkie piwa, później właśnie się zaczynają te czerwone i aż dochodzimy właśnie już do właśnie porterów i jakichś tam risów, takich już całkiem, całkiem ciemnych piw. No tutaj akurat barwa jest na 180 tych, nie? To są chyba stopnie EBC albo nie wiem, skala EBC. Poprawcie mnie, jeżeli się mylę. Goryczka 40 IBU. No, No tylko właśnie, w przypadku goryczki to te liczby też niewiele mówią, nie? Także no zobaczymy. Temperatura podania od 10 do 12 stopni Celsjusza. Czytamy dalej. Piwo dolnej fermentacji. Składniki. Woda, słody jęczmienne, pilzneński, monachijski, karmelowy, czekoladowy. No i tutaj cukier. <laughs> Kurwa, wszędzie muszą ładować ten cukier. Chmiel i drożdże. Jak nie w Coca-Coli, to w piwie też. To znaczy się jasne, są też piwa, do których oczywiście cukier się... Które mają w składzie cukier, no ale będę musiał zobaczyć sobie później skład tego drugiego porteru, który będzie obiektem następnej recenzji, ale no tutaj akurat w składzie jest cukier. No i chmiel i drożdże. Piwo ciemne, pasteryzowane, alkohol 9,8% objętości, wartość energetyczna w 100 ml 350 kJ slash 84 kilokalorii chyba, tak? Kcal. Kropka. Mętność i osad są naturalnymi cechami produktu. Przechowywać w chłodnym miejscu. Ja akurat przechowywałem parę dni w lodówce. Więcej informacji na browarcieszyn.pl. Browar Zamkowy Cieszyn Sp. z o.o., ulica Dojazdowa 2, 43 400 Cieszyn. Najlepiej spożyć przed 27 listopada 2024 roku. Poniżej też są jakieś cyfry, nie wiem, czy to chodzi o warkę, rozlew, czy tutaj o co tu chodzi, ale jest jakaś kombinacja, jakiś enigmatyczny szyfr <laughs> tutaj. Poniżej mamy już oczywiście sam kod kreskowy, butelka bezzwrotna 500 ml. I tutaj mamy <clears throat> nieco już mniejszą czcionką, także mam nadzieję, że będę umiał to przeczytać. Treściwe ciemne piwo, zwieńczone gęstą karmelową pianą, w aromacie dominują kawowe i czekoladowe nuty ciemnych słodów. W tle wyczuwalne suszone owoce, karmel i pieczona skórka chleba. Wyraźna goryczka równoważy jego treściwą, no to on tutaj jest tak napisane, że tego nie widać nawet, treściwa albo treściwą, słodową głębię. A pokaźny alkohol przyjemnie rozgrzewa podniebienie, niczym dobre wino wraz z wiekiem zyskuje charakteru, a jego bukiet wzbogaca się o aromaty porto i suszonych śliwek z rodzynkami. Ten trunek wymaga spokoju i chwili uwagi, jednak w trakcie degustacji rekompensuje z nawiązką poświęcony mu czas. Mamy tutaj oczywiście podpis też piwowara cieszyńskiego, którego odczytać nie umiem niestety, bo jest strasznie mały. No i tutaj tak, słuchajcie, nagrody. Greater Poland Beer Cup w 2021 roku zdobyło srebro.
W 2019 Iberian Awards zdobyło brązowy medal. No i na KPR-ze w roku 2018 w kategorii klasyczny porter bałtycki zdobyło też brąz. Także tylko na tym jednym konkursie Greater Poland zdobyło właśnie srebro, przy czym właśnie Iberian Awards i konkurs piw rzemieślniczych KPR zdobyło właśnie brązowy. Także ogólnie brązowe medale do barwy by się zgadzały, tylko no właśnie czemu nie więcej? Czemu nie na przykład nie srebro, a nie złoto, nie? Więc no nie wiem. Poznaj browar Zamkowy Cieszyn i nasze piwa oraz sprawdź, gdzie je kupisz. Zapraszamy do Cieszyna na zwiedzanie browaru z przewodnikiem. O właśnie. Trzeba tam będzie jechać. Także jeżeli moja ekipa to ogląda, to kiedyś do Cieszyna się z pewnością <laughs> wybierzemy. Byliśmy już w Żywcu, w Tychach. Także i do Cieszyna myślę, że trzeba by się kiedyś było wybrać. No do Raciborza, no to rzut beretem, więc to <laughs> raciborskie piwo to wiecie. Okej, słuchajcie, stestujmy, bo zapowiada się... To znaczy się parametry mi się podobają. Ten alkohol tutaj Plato, goryczka 40 IBU. Zobaczymy, no. Czy będzie to takie piwo idealne właśnie na jakieś takie zimowe wieczory, żeby napić się właśnie czegoś takiego rozgrzewającego, czekoladowego. Zapowiada się obiecująco, tylko właśnie czemu, kurczę, tylko brązowy medal, czemu nie więcej? Zobaczymy. Pachnie jak porter, czyli jest kawowo, jest czekoladowo. No może właśnie taki, no nie chcę powiedzieć, że to piwo daje taką mączką, ale wydaje mi się, że właśnie jakieś takie suszone rodzynki też tutaj wyczuwam. Ale po zapachu nie sprawia wrażenia mocno alkoholowego. W sensie nie daje tutaj jakąś gorzałą, jakąś wódą czy coś. Pachnie właśnie głównie czekolada, no po prostu porter, tak? Czyli czekolada, kawa, gdzieś tam właśnie się tak subtelnie przeplatają gdzieś te właśnie takie owocowe nutki, właśnie takie suszone, nie wiem, rodzynki. I może faktycznie taka, kurde, przypieczona taka skórka chleba. Ale właśnie na szczęście nie daje alkoholem. Nie czuć tutaj tego 9%, nie? <laughs> Zobaczymy jak oczywiście w smaku. Czy będzie rozgrzewało przełyk. A szkło akurat od Komesa. Z tamtego mam też to drugie szkło od Komesa. Taki kielich, ale z niego mi się strasznie źle pije. On jest ciężki i taki raczej strasznie szeroko ma tą czaszę. Nie za wygodnie się z niego pije. Dlatego właśnie zawsze sobie użyczam tego szkła. Właśnie od Komesa.
No i tak. Barwa, no czego się można było spodziewać po porterze <laughs> bałtyckim. Ciemna, nieprzejrzysta, po prostu idealnie czarna, no Vanta Black po prostu, czarna, czarna. No i co jest charakterystyczne dla stylu, to akurat drobnopęcherzykowa, beżowa piana. <clears throat> No tu już o wiele bardziej czuć takie kurcze nuty tej właśnie przepieczonej skórki od chleba niż właśnie tą kawę i czekoladę. Owocowych nut też już tutaj zbyt nie wyczuwam. Tu się chyba wszystko właśnie w tej szyjce od piwa skumulowało. Nie, teraz nie czuję, ale wcześniej z butelki właśnie czułem tu takie wyraźne właśnie kawowo-czekoladowe, gdzieś tam właśnie przeplatały się tak subtelnie te właśnie takie rodzynki. Tak teraz to piwo daje mi właśnie taką przypieczoną skórką od chleba. Nie daje teraz, nie wyczuwam tutaj ani kawy, ani czekolady. Także może z moim węchem jest coś nie tak. Nic, słuchajcie, wasze zdrowie. Wezmę z chęcią jeszcze drugiego łyka. No. Kurde, nie wiem nawet od czego zacząć, słuchajcie. Rozgrzewa fajnie przełyk w taki przyjemny sposób, w sensie jak na te 9,8%, to ten alkohol jest naprawdę tutaj dobrze ukryty. To znaczy się, nie jest to piwo takie, kurde, wiecie, że jak bierzecie łyk, to aż takie jak jakiś ris albo właśnie, no teraz już Imperial Stout, <laughs> nie, bo już się odchodzi raczej od risów, wiadomo dlaczego. Także nie jest to piwo takie mocne, jak mogłoby się wydawać. Właśnie ten alkohol, ten 9,8% jest tutaj naprawdę dobrze ukryty. Nie czuć go aż tak, ale przełyk rozgrzewa. I to właśnie w taki przyjemny sposób, taki niemęczący. Ta goryczka też jest tutaj taka właśnie, jak tutaj określili, wyrazista. Nie, ta goryczka rzeczywiście też jest taka bardzo spoko, wyczuwalna.
Taka właśnie, wydaje mi się, że bardziej kawowa, ale jest wyczuwalna. Ale właśnie taka nie zalegająca, nie męczy to piwo. Przy braniu łyka po prostu to piwo nie męczy, ta goryczka jest właśnie... Rozgrzewa przełyk, goryczka jest właśnie taka niezalegająca, ale wyrazista, wyczuwalna. Fajnie. Natomiast jeśli chodzi, słuchajcie, o smak, właśnie kawowo-czekoladowy i wydaje mi się, że bardziej tutaj w smaku czuję jednak tą kawę niż tą czekoladę. I gdzieś tam może, no nie wiem, tak kurczę, wezmę jeszcze jednego kontrolnego <laughs> łyka. No tak, no o wiele bardziej wyczuwam tutaj tą kawę niż tą czekoladę. Może gdzieś tak później, tak subtelnie. Tutaj tak jakoś te wszystkie te nuty się tak jakoś przeplatają. Ogólnie kawa jest na pierwszym planie. Może gdzieś tam tak czuję gdzieś tą czekoladę taką właśnie, nie wiem czy gorzką, ale taką właśnie, nie wiem, mleczną może <laughs> czekoladę. No nie wiem, coś tam takiego czekoladowego czuć. Gdzieś tam po drodze też właśnie ta przypieczona skórka od chleba, taka kontrowana właśnie tymi jakimiś właśnie rodzynkami suszonymi czy coś takiego. Także jakieś tutaj takie owocowe, takie bakaliowe, powiedziałbym, nuty też tutaj w tym piwie wyczuwam. Chociaż tak jak mówię, kawa akurat tutaj gra pierwsze skrzypce. Czekajcie, bo szukam tutaj. Treściwe ciemne piwo zwieńczone gęstą kremową pianą. W aromacie dominują kawowe i czekoladowe nuty. Ciemnych słodów, w tle wyczuwalne suszone owoce, karmel i pieczona skórka chleba. No akurat... Nie no, tutaj muszę powiedzieć, że z tym opisem akurat bym się zgodził, bo tutaj rzeczywiście dominuje kawa. Gdzieś tam po drodze czuć tą czekoladę i zaraz później właśnie takie suszone właśnie owoce, jakieś takie właśnie bakalie, takie jakieś suszone śliwki. Czy nie, no śliwki to może akurat nie, ale rodzynki. Takie właśnie suszone rodzynki. Właśnie gdzieś tam jest ta taka przypieczona skórka od chleba. Także nie, no z tym opisem akurat jestem się w stanie zgodzić. Rozgrzewa przełyk. Goryczka jest właśnie taka wyrazista, ale właśnie nie męcząca. Pije się to naprawdę przyjemnie.
No i właśnie, no nie czuć tego alkoholu, nie jest to takie... Mogłoby się wydawać, że 9,8, no 8,9,8, Jezu, już mi się język ten... 9,8% alkoholu może wydawać się dużo, natomiast tutaj jest naprawdę dobrze ukryty. Ten alkohol właśnie nie jest taki wyczuwalny, nie daje to piwo wódą, ani ten... Pije się to naprawdę przyjemnie. Także myślę, że to jest naprawdę dobry porter bałtycki. Myślę, poleciłbym go początkującym osobom. Jeżeli już na przykład chcecie się napić, odpocząć od tych wszystkich jakichś tam pilsnerów, pilsów, lagerów, ipek, apek <laughs> i tak dalej, i tak dalej. I macie ochotę napić się jakiegoś porteru właśnie bałtyckiego, to myślę, że byłbym w stanie tego Cieszyna polecić początkującym osobom, bo pije się to przyjemnie, rozgrzewa przełyk, ale właśnie nie jest to piwo, które męczyłoby w żaden sposób, nie? Nie ma w tym piwie nic takiego, co by odrzucało. Taki właśnie, kurczę, może po prostu nie jest on taki intensywny w tych smakach, w sensie, że nie jest taki za bardzo kawowy, taki gorzki, perfidny, jakaś gorzka czekolada, takie kakao, wiecie, tam 90 czy tam 100% czy coś. Nie, właśnie jest takie, kurczę, jak na portera. To jest właśnie lekkie w tych smakach. To znaczy się dominuje ta kawa nad tymi wszystkimi, ale jest takie właśnie, kurczę, fajne. Fajne piwko. I myślę, że naprawdę byłbym je w stanie polecić właśnie początkującym osobom. Jak już chcecie się napić porteru bałtyckiego, to polecałbym właśnie tego Cieszyna i właśnie Komesa, porter bałtycki. A jeżeli lubicie już tam jakieś takie warianty smakowe, to polecam Barley Wine i jeszcze był tam jakiś fajny taki Komes. Zwykły Komes i Barley Wine polecałbym na pewno. Płatki dębowe, no już jak dla mnie smakowały dziwnie. <laughs> No. Ale nie, ogólnie ten Cieszyn jest naprawdę bardzo spoko. Nie powiedziałem o ocenie. Jakbym ocenił to piwo? No nie, no sztos to nie jest zdecydowanie, ale kurde, no tak się zastanawiam.
Nie no, jest dobre. Jest dobre. Nie rozwala na łopatki, ale jest taki naprawdę, byłbym go w stanie polecić początkującym osobom, bo nie jest jakiś taki mega za gorzki, ten alkohol właśnie nie męczy. Jest naprawdę w porządku. Jest naprawdę bardzo w porządku piwo. Bardzo, no. Jest po prostu dobre. Jest po prostu dobre. Tutaj oceniono je na brąz, ale gdybym ja miał przyznać medal, to może na zachętę dałbym to srebro. <laughs> Złota raczej nie, ale na zachętę te srebro mógłbym <laughs> dać. Nie? Wasze zdrowie. Nie no, naprawdę bardzo spoko piwo. I to by było, słuchajcie, moi drodzy, na tyle w tym odcinku i widzimy się w kolejnej degustacji. Kończę nagrywanie, bo zaraz będę zaczynał live'a na Twitchu <laughs> na żywo, także wbijajcie, słuchajcie, na moje pozostałe social media, do których oczywiście odnośniki znajdziecie pod spodem. No i właśnie też na live'y na Twitchu, jeżeli chcecie sobie poglądać, jak w coś tam jakieś gry ogrywam czy coś, to zapraszam. A my tymczasem widzimy się w kolejnym odcinku z cyklu Liguś smakuje, gdzie do przetestowania będę miał kolejny porter bałtycki od innego browaru. Trzymajcie się i na razie.